Co przeraża Roberta Kubicę? Ile mógł zarobić w zeszłym sezonie Max Verstappen i jakie miał problemy na egzaminie na prawo jazdy? Będzie też o tym, jak wspaniały ma być nowy wyścig w kalendarzu Formuły 1, przynajmniej zdaniem organizatorów, jak straszna jest nowa nazwa ekipy Alpha Tauri. To moim zdaniem. Zapraszam Was na kolejny ósmy bieg. Partnerem ósmego biegu jest wypożyczalnia samochodów Odkryj Auto. A na początek krótkie przypomnienie. Jak wiecie, od wielu już miesięcy partnerem tego programu jest wypożyczalnia samochodów Odkryj Auto. Jeśli wpiszecie sobie, wypożyczając u nich samochód, ósmy bieg, to będziecie mieli 10% zniżki, a samochody od nich możecie wypożyczyć nie tylko w Polsce, ale też za granicą. I teraz uwaga, Alicante, Malaga, Murcja, Walencja, Sevilla, Teneryfa, jak jedziecie w tamto miejsce, to naprawdę warto skorzystać z polskiej wypożyczalni, bo po prostu unikacie wielu potencjalnych problemów. Ja z wieloma lokalnymi wypożyczalniami w różnych miejscach miałem przyjemność, a w zasadzie nieprzyjemność i to naprawdę jest duża odmiana, jeśli chodzi o komfort. Dobra, słuchajcie, przechodzę teraz do newsów, a zaczynam od newsa, który pojawił się dosłownie kilka minut przed nagraniem tego odcinka. Zdążyłem, na szczęście. Alpha Tauri nie będzie nazywać się w przyszłym sezonie, w tym najbliższym sezonie Alpha Tauri, to już wiedzieliśmy od jakiegoś czasu, ale teraz mamy oficjalne potwierdzenie, jak ten zespół będzie się nazywać. No i ten zespół będzie nazywać się Visa Cash App RB Formula One Team. No, nazwa jest moim <laughs> zdaniem po prostu straszna. Nie ma tu czego ukrywać. Mam wrażenie, że zainspirowali się polskimi zespołami, choćby z ligi siatkarskiej. Tam mieliśmy na przestrzeni lat parę ciekawych nazw. Dajcie znać, jakie są wasze ulubione polskie nazwy polskich klubów, bo to nie tylko siatkówka. Mieliśmy Wkręt Met Domex AZS Częstochowa. Ja kiedyś mocno siatkówką się interesowałem, więc pamiętam. Polski Cukier Muszynianka Muszyna, piękna sprawa. No mój rodzimy Indykpol AZS Olsztyn, to też uważam jest naprawdę wspaniała, wspaniała nazwa. No a Visa Cash App brzmi to źle. Nie wiem, jak my ten zespół będziemy nazywać w trakcie transmisji. No pewnie tak, ale no oczywiście nie pełną nazwą. Pojawiają się informacje, że ten zespół wewnątrz Red Bulla jest określany takim akronimem, który brzmi VCARB, czyli jakby jest to taki skrótowiec od Visa Cash App RB, więc może to jakoś wejdzie do użytku, nie wiem, a może zostaniemy przy Alpha Tauri. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się to dlatego takie nazwy, tak jak Stake F1 Team w przypadku Alfa Romeo, bo trochę Tracą te zespoły, mam wrażenie, jakąś taką identyfikację. Trudno jest kibicom takie zespoły, mam wrażenie, nowym kibicom polubić. Wygląda to od razu na taki dosyć sztuczny twór, który jakichś gigantycznych ambicji nie ma. Nie wiem, przynajmniej mi się tak kojarzą takie nazwy w Formule 1 przynajmniej, ale może przesadzam. No w każdym razie dajcie znać, jak Wam ta nazwa się podoba. 8 dzień lutego wtedy w Las Vegas. Chciałem powiedzieć Alpha Tauri, ale <laughs> nie, nie, kochani, Visa Cash App RB pokaże swoje malowanie na sezon 2024, więc ciekawie <laughs> będzie pod kątem tej nazwy w tym sezonie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A teraz pomówimy sobie o nowym torze, który pojawi się w kalendarzu Formuły 1. Chodzi o tor w Madrycie i ten tor pojawi się od sezonu 2026. To na tym torze będzie rozgrywany Grand Prix Hiszpanii właśnie od tego roku. No i ludzie z Madrytu wjechali do Formuły 1 z buta, bo od razu podpisali kontrakt na 10 sezonów, czyli do 2035 roku ten wyścig w Madrycie będzie się odbywać. Na ten temat też wypowiedzcie się proszę w komentarzach. Dajcie znać, czy podoba Wam się ten kierunek. Prawdopodobnie miejsce w kalendarzu straci Barcelona. Czy to dobrze, czy źle? Dajcie znać w komentarzach. A ja przechodzę do tych najważniejszych informacji na temat nowego toru. Po pierwsze, jest to powrót do Madrytu, bo od końcówki lat 60. do początku lat 80. Formuła 1 kilka razy w Madrycie już była. Wtedy to był taki tor w zasadzie pod Madrytem, 30 km, a ten nowy tor, który będziemy mieli od sezonu 2026, to będzie tor 16 km od centrum Madrytu, zlokalizowany częściowo na terenie centrum wystawowego IFEMA. Będzie to tor częściowo uliczny, bo częściowo będzie przebiegał po uliczkach właśnie tego centrum wystawowego, a część nitki będzie na nowo zbudowana. 16 km od centrum to mówiłem, ale 20 zakrętów, to jest ważne. Prawie 5,5 km długości ma mieć ta nitka, czas okrążenia w okolicach minuty 30. To wszystko jest na razie z takim lekkim znakiem zapytania albo z gwiazdką, bo jeszcze FIA jakby w pełni tego toru nie zaakceptowała, jakby ta ostateczna nitka jeszcze nie jest po prostu znana. Jaki ten tor ma być, jeśli chodzi o charakterystykę? Organizatorzy piszą, że ma to być miks, to ciekawe, wolnych, średnich i szybkich zakrętów. Fajne zestawienie. Mają być ciasne szykany, mają być długie, proste, mają być, to ważne, słuchajcie, ciekawe, dwa krótkie przejazdy przez tunele, ma być jeden stromy fragment, takie spadanie od jednego zakrętu do drugiego. Jeden z zakrętów ma też być pochylony. Nie wiadomo jeszcze jak mocno, trwają na ten temat też rozmowy. Reklamują ten tor organizatorzy jako tor z zerowym śladem węglowym, z zadaszonym padokiem i z czterema, dokładnie to wyliczyli na ten moment, z czterema miejscami do wyprzedzania. No i mówią, że to będzie w ogóle coś, czego w Formule 1 jeszcze nie było, że to będzie najlepsze Grand Prix w kalendarzu. No i mocno też podkreślają właśnie to, jak bardzo ekologicznym miejscem będzie ten ten tor. Do tego za chwilę przejdę. No i też co mają organizatorzy mówić, no muszą tak gadać. 110 tysięcy kibiców na początku jednego dnia może się tam pojawić, później wraz z kolejnymi sezonami ta liczba ma wzrastać. Dla porównania w tym roku w Barcelonie było tych kibiców 125 tysięcy, czyli troszkę więcej. Mówimy o niedzieli. Tor, tak jak mówię, częściowo uliczny. Wiem, że niektórych to wkurza, że tych torów ulicznych jest coraz więcej w Formule 1. Mnie też, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało, no bo połowa tej nitki mniej więcej ma być torem jednak nieulicznym, więc dajmy szansę. No i co, słuchajcie, no ciekawe co z torem w Barcelonie, bo to jest ważna kwestia, Barcelona ma kontrakt podpisany do 2026 roku, czyli teoretycznie w tymże roku zobaczymy dwa wyścigi w Hiszpanii, i w Madrycie, i w Barcelonie. Jak się dogada Formuła 1 z Barceloną? Czy zostanie na dłużej Barcelona w kalendarzu i na stałe będziemy mieli dwa wyścigi w Hiszpanii? Co z tego wyniknie? Na ten moment nie wiemy, ale Stefano Domenicali, czyli szef Formuły 1, mówi, że wcale nie jest wykluczone to, że tor w Barcelonie zostanie na dłużej w Formule 1. Też z drugiej strony, co ma powiedzieć? No nie może teraz powiedzieć, że tak, no przecież pozbędziemy się tej Barcelony, będzie tylko w Madrycie, ale no nie, nie może tak powiedzieć, bo jeszcze przez parę lat ten wyścig w Barcelonie będzie się odbywać. Co ważne, ile mają zarobić na tym wyścigu w Madrycie? To jest jakby prywatny inwestor, który to organizuje. Cały region ma zarobić 400 milionów na jedną edycję, więc biorąc pod uwagę 10 lat, no to mamy 4000 milionów, więc całkiem sporo. Tyle ma to dać regionowi. No i pytanie, dlaczego akurat tam Formuła 1 zawita? No oczywiście chodzi o pieniądze, to jakby punkt numer jeden. Atrakcyjny kierunek, kierunek, w którym znowu oglądalność Formuły 1 rośnie, mamy dwóch kierowców, mamy duży hype wokół F1, no i też organizatorzy po prostu wiedzieli, jak Formułę 1 do siebie finansowo przekonać. Płaci się za obecność w kalendarzu Formuły 1 za jeden rok mniej więcej od 20 kilku milionów euro. To płacą takie wyścigi, powiedzmy, najbardziej zasłużone, najstarsze, nie wiem, typu Monza, typu Monaco, które ma płacić jeszcze mniej, do ponad 50 milionów euro, to wiadomo, kraje arabskie. No i mowa też jest o ekologii. Właśnie Stefano Domenicali mówił, że to jest niesamowite, bo IFEMA jako centrum wystawowe już teraz zużywa w 100% energię tylko odnawialną, ma być coraz więcej w tym celu jeszcze robione. Domenicali zwraca uwagę, że świetna komunikacja miejska tam jest i będzie można dojechać właśnie transportem publicznym. No, czy to jest w 100% ekologiczne rozwiązanie, budowanie czegoś od nowa, żeby tam pojechać, zamiast korzystać z tego, co już mamy? Nie wiem, ale może się nie znam i może ten bilans rzeczywiście śladu węglowego wyjdzie lepiej na torze, który będzie jakby taki zrównoważony pod kątem właśnie emisji versus stary tor, który zrównoważony nie jest. Może to jakoś się dobrze poukłada. No ale wiadomo, jakby to jest fajna podkładka, ta ekologia, ale przede wszystkim chodzi o pieniądze, no nie oszukujmy się. No i słuchajcie, pytanie, jaki to będzie wyścig? Bo ja już czytam opinię, że nie, to będzie zły wyścig. To już widać po tej nitce, że to będzie zły wyścig. No spokojnie, <laughs> bo ta nitka po pierwsze nie jest ostateczna, po drugie nie wiemy, jak ona będzie wyglądała z perspektywy samochodu, a po trzecie nie wiemy, jakie samochody będziemy mieli w Formule 1 w sezonie 2026, jak one będą pod kątem wyprzedzania wyglądały, jaką będą miały charakterystykę, więc spokojnie, dajmy szansę, na razie nie oferujmy wyroków, czy to na pewno będzie dobry tor, czy zły tor z Las Vegas. Przypomnę, jeszcze do rozpoczęcia się niedzielnego wyścigu wszyscy mówili, nie, nie, trzeba wyjeżdżać z Las Vegas, bo tam po prostu nie będzie ścigania, a ściganie mieliśmy kapitalne. Teraz słówko o Robercie Kubicy, który porozmawiał z włoską La Gazettą dello Sport i znalazły się tam co najmniej dwie ciekawe wypowiedzi. Pierwsza dotycząca Fernando Alonso. Robert Kubica był bardzo bliski tego, żeby jeździć z Fernando w Ferrari, ale wiemy, z jakich powodów ostatecznie do tego nie doszło. No i zapytany o to, Kubica powiedział, że zwykle mówi się, że kolega z zespołu jest twoim najważniejszym przeciwnikiem, ale ja zawsze mówiłem, że żeby wygrać, trzeba pokonać wszystkich, włączając w to zespołowego kolegę. Pokonanie Fernando, to jest ciekawe, w tym samym samochodzie nie byłoby trudne. W każdym razie chciałbym móc doświadczyć tego wyzwania. Bylibyśmy parą o podwyższonym ryzyku, ale myślę, że w rzeczywistości dokonalibyśmy razem wielkich rzeczy. No, ryzykowne stwierdzenie o tym pokonaniu Alonso w tym samym samochodzie, że to byłoby łatwe. Sprawdzałem na 100%, upewniałem się, czy to jest odpowiednio tłumaczone w niektórych innych mediach. Spojrzałem na tekst źródłowy, ale tak rzeczywiście jest, tak Robert miał powiedzieć, więc duża pewność siebie, ale to jakby wiemy, że u Roberta tak jest. No i ten miks byłby bardzo, <laughs> bardzo wybuchowy. Myślę, że skończyłoby się to jakąś mocną dramą, bo i Robert jest niesamowitym harpaganem, jeśli chodzi o pewność siebie, która jest jakby ma swoje pokrycie w tempie, i o Fernando Alonso możemy powiedzieć dokładnie to samo. Oni nie uznają kompromisów i byłyby tam tarcia na 100%. Ciekawie też Robert Kubica powiedział o swojej emeryturze. Każdego roku czuję tę samą miłość do motorsportu. To mnie nakręca cały czas, nawet w wieku 39 lat. Przeraża mnie natomiast myśl o konieczności odejścia i szukania pracy gdzieś, gdzie nie pasuje. Jestem kierowcą, chcę rywalizować, dobrze czuję się w miejscu, w którym jestem, więc jest ryzyko, że będę jeszcze jeździł przez wiele lat. I super, bardzo mnie to cieszy, choć też nie ukrywam, chciałbym zobaczyć Roberta w innej serii niż wyścigi długodystansowe i mam nadzieję, że jeszcze nam przyjdzie go w innej serii zobaczyć. A teraz słówko jeszcze o Günterze Steinerze, który zdradził, że szykuje kolejną książkę o Formule 1. Pierwsza była całkiem niezła, naprawdę fajnie opisane życie Steinera i przedformułowe, i to wewnątrz już padoku.
Specyficzny język, specyficzny styl, ale uważam, że jeśli chodzi o ciekawostki i o to, jak się lekko tę książkę czytało, naprawdę spoko lektura. Zresztą lektura, która odniosła spory sukces. Teraz idzie druga książka, w sensie trwają prace nad drugą książką. Oczywiście to nie jest tak, że Günther Steiner siedzi tam, wiecie, wieczorem w kaszkiecie i po prostu sobie pisze na maszynie czy tam piórem książkę, tylko ma człowieka, który z nim rozmawia i ta książka po prostu powstaje już sobie później jakby palcami tego ghostwritera, bo tak o tych ludziach mówimy. No i Günther Steiner zdradził, że mają dwie sesje w tygodniu, w którym się spotykają z tym ghostwriterem, rozmawiają sobie przez mniej więcej pół godziny. I to jest wszystko, co robię, mówi Günther Steiner. Spotykamy się we wtorki i w piątki, a resztę po prostu robi on. Ale to nie jest tak, że jakoś bardzo długo musimy rozmawiać. Wiem, że niektórzy ludzie bardzo długo rozmawiają z osobami, które piszą ich książkę, ale ja tego nie robię. Trzeba tak żyć, żeby zarobić i się nie narobić. I Günther Steiner właśnie tak, słuchajcie, działa. Piękna sprawa. I teraz jeszcze, kochani, słuchajcie, temat Maxa Verstappena, bo w The Times ukazał się bardzo ciekawy artykuł na temat tego kierowcy. Kilka ciekawych wypowiedzi. Jedna dotycząca rywalizacji z Hamiltonem, o tym za chwilę, jedna o zarobkach i o tym też za chwilę, i o prawie jazdy. Max Verstappen najpierw zadebiutował w Formule 1, a później dopiero zdawał egzamin na prawo jazdy. No i powiedział, że były pewne problemy. Egzaminator najpierw powiedział Maxowi, żeby pojechał w prawo, a on skręcił w lewo. Później nie ustąpił też pierwszeństwa pieszym na przejściu. Egzaminator nie był z tego powodu zadowolony, ale kłóciłem się z nim, bo uważałem, że ci piesi nie byli jeszcze na przejściu. Wiedziałem, że to byłoby upokarzające, gdybym nie zdał. Szczęśliwie mi się to udało, mówi Max Verstappen. Myślę, że jednak był dla mnie egzaminator dosyć wyrozumiały. To jest jedna ciekawa wypowiedź, którą Wam chciałem przytoczyć. Druga o zarobkach. Słuchajcie, dziennikarze The Times podali Maxowi kwotę, którą sobie wyliczyli, ile Max Verstappen mógł w tym roku zarobić. Założyli, że za sezon dostaje w okolicach, tak się mówi, 46 milionów euro za jeden sezon. Ale do tego doszły jeszcze bonusy za zdobyte punkty, za wygrane wyścigi itd., itd. Wyliczyli, że to mogłoby być w granicach 64 milionów euro, co by oznaczało, że zarobił więcej niż Hamilton w tym poprzednim sezonie, bo u Hamiltona mówi się o 50 milionach euro za sezon podstawy, no ale tych bonusów za dużo Hamilton mógł nie uzbierać, bo nie było żadnych zwycięstw ani jakichś wielkich wyników. No i zapytali się Maxa, skonfrontowali go z tą liczbą, 64 miliony. Max nie chciał ani zaprzeczyć, ani potwierdzić tej sumy, ale uśmiechnął się i powiedział, być może nie jestem pewny tej sumy. A więc możemy założyć, że to było mniej więcej w takich granicach. Chciałem Wam to przytoczyć, żebyście zobaczyli, o jakich w ogóle sumach w przypadku kierowców mówimy. I na koniec jeszcze Max Verstappen o relacji z Lewisem Hamiltonem powiedział, że on nie potrzebuje cały czas takiego napięcia, jakie było w sezonie 2021. To nie jest mu do życia potrzebne. Powiedział, że oczywiście chcemy ze sobą rywalizować i chcemy, i ja, i on chcemy się nawzajem pokonać, ale szczerze mówiąc, kiedy jesteśmy na prywatnym spotkaniu, w prywatnych okolicznościach, po prostu zachowujemy się jak normalni goście. Powiedział, że nie ma tam żadnej jakiejś niezdrowej relacji. George Russell też kiedyś o tym mówił, że jak się spiął na przykład z Maxem w Baku, to powiedział, że jest taka chwila jeszcze ciszy po takim starciu, ciche dni takie pomiędzy kierowcami, ale ostatecznie wracają do normalnych relacji, bo po prostu no, jest to część ich pracy, część ich sportu, który jest z nimi od dawna. Oczywiście zdarzają się takie konflikty, które urastają i które sprawiają, że kierowcy nie są w stanie na siebie niemalże spojrzeć. No ale też widzimy, ja mam wrażenie, że jest ten szacunek cały czas pomiędzy Maxem i Lewisem. Zbijają sobie piątki, gratulują, Hamilton gratuluje Hornerowi. Verstappen też jest gościem, który jak już mu zejdą nerwy, to też potrafi się zachować z paroma wyjątkami, ale to też w tamtych sytuacjach te nerwy były zrozumiałe, więc myślę, że tutaj też nie ma co się doszukiwać jakichś wielkich kłótni i dramatów. Na dzisiaj w tym odcinku to już wszystko. Zapraszam Was już na kolejne, a tymczasem żegnam się. Cześć, cześć.